Dziś na stół wlatują wiertła z Milwaukee, przeznaczone do wiercenia otworów w szkle, ceramice oraz płytkach. Zestaw ten zawiera 5 wierteł, jedną czwórkę, jedną piątkę, dwie szóstki i jedną ósemkę, zapakowane w ładne plastikowe pudełko. Wartość tego zestawu to 74 zł bez 13 groszy. Producent zapewnia, że wiertła są precyzyjne, bez ryzyka pęknięcia materiału. Główki wierteł zostały wzmocnione węglikiem, co zwiększa wytrzymałość oraz wydłuża żywotność wierteł. Do wiercenia w szkle użyłem wiertła ósemki. Oczywiście podczas wiercenia delikatnie dociskałem. Jak widzimy, wiertło ładnie wierci i zbiera materiał, a tak wygląda efekt końcowy. Następnie wezmę szóstkę i tak do testu, jeśli chodzi o ceramikę, wezmę taki talerzyk. Zacząłem wiercić, no i również poszło to ok. Sądzę, że ten zestaw jak najbardziej jest wart swojej ceny, a z pewnością znajdzie zastosowanie, gdzie będzie trzeba wiercić choćby w jakichś płytkach, gresach czy w szkle. I oczywiście, moi drodzy, nie zapomnijcie o subie, dzięki temu otrzymacie powiadomienie o każdym moim nowym filmie, który wrzucę. Do zobaczenia. Cześć!